Dzień dobry, witam wszystkich moich widzów w poniedziałek. Ja wam powiem, teraz byłem po części, odebrałem części, jadę do warsztatu. No i kurde, mówię, coś nagram moim subskrybentom. Dam znać, że jestem, że żyję, nic mi się nie stało, bo już w sumie minął ponad tydzień, jak nic nie nagrywałem, nic nie wrzucałem, ale muszę wam się przyznać, że e, jakoś tak kurde e, miałem taki kryzys z nagrywaniem, jakoś motywacja mi spadła w ostatnim tygodniu do nagrywania, a jakieś choróbsko mi się, cholera, o, jeszcze bym na czerwonym przypierdzielił. Jakieś choróbsko jeszcze mi się przyplątało i zostało przy mnie i tak kurde, niby nie jestem chory, żeby być w domu, ale też tak na sto procent ciężko się funkcjonuje, już to wszystko tak naraz się naskładało. No i tak jest, no jakoś tak muszę wyjść z tego marazmu i iść dalej, zobaczymy jak to będzie. No i tak kurde mówię, nagram coś, dam właśnie znać, że wszystko jest ok, ale i też może poruszymy temat, który jest jednym chyba takim, jednych z najbardziej gorących tematów na całym świecie, co teraz y, nas dotyczy wszystkich, bo i Europa się z tym zmaga, i U S A się z tym zmaga. Na pewno większość z Was może słyszała, co się dzisiaj dzieje w Stanach Zjednoczonych, w Teksasie przede wszystkim, bo to Teksas zaczyna bronić własnej granicy i własnych praw, gdzie sprzeciwił się nawet całemu rządowi amerykańskiemu. Oczywiście większość stanów, znaczy nie większość, wszystkie stany republikańskie, czyli a, zapowiedziało się za Teksasem i ich wspiera, no ale takie stany demokratyczne jak mamy na przykład Nowy Jork czy Illinois, no to sprzeciwiły się wszystkiemu temu, co robi teraz Teksas. No i z miłą chęcią Illinois, czyli Chicago, czy Nowy Jork przyjęłoby jak najwięcej tych wszystkich emigrantów. No i przyjmuje, no bo nawet słyszałem wczoraj czy przedwczoraj, że Nowy Jork w ciągu jednej nocy nawet czternaście autobusów potrafiło przyjechać z emigrantami do Nowego Jorku, czyli już tam jest kilka tysięcy. W Chicago wcale nie jest lepiej, bo ich tu przyjeżdża naprawdę bardzo dużo, no i nawet nie ma gdzie ich tu wszystkich już ulokowywać. No i już rząd nawet prosi tutaj zwykłych ludzi o pomoc i w ogóle na Kukanty gdzieś tam było można przeczytać, że, a, że wydało no już ponad jakieś tam, nie wiem, dwa czy dwa i pół miliona dolarów tylko wyłącznie na y, jakieś tam sprawy medyczne dla tych y, nielegalnych. No to generalnie wszystko się odbije na ludziach tutaj pracujących, wszystko pójdzie w podatki, wszystko na pewno zaraz będzie podnoszone znowu, no bo trzeba będzie jakoś to wszystko wyrównać. No ale co jest najlepsze z tego wszystkiego, co wam powiem, to wczoraj <coughs> sorry, kurde, jeszcze mi coś chciało. Wczoraj moja żona przeczytała właśnie, weszła na Chicago jakieś tam informacje i przeczytała, że są ostrzeżenia, żeby uważać, bo wraz z tymi wszystkimi ludźmi, co zostali przywiezieni do Chicago, przyjechali też członkowie gangu z Wenezueli, który zajmuje się tam handlem ludźmi. I członkowie tego gangu, sorry, I, i członkowie tego gangu yy, są dzisiaj na terenie Chicago. No to ja mówię, co ja tak myślałem, to zajebiście. Nasze zakorzenione gangi, które są w Chicago, będą mieli jakąś konkurencję, coś się by nie działo, nie? Ale tak generalnie na, na poważnie to wszystko biorąc, no to po prostu ja nie wiem, w jakim kierunku to idzie. I, i już nawet patrząc na ludzi, jakich tutaj żyją i w ogóle, no to coraz częściej się to słyszy, że po prostu zaczynają się temu sprzeciwiać. Ludzie zaczynają otwierać oczy, że to po prostu nie na tym polega, żeby brać wszystkich, kogo popadnie i na nich potem wszystkich pracować i jeszcze nie czuć się za bardzo bezpiecznie. Także, yy, także tak to wygląda. Yy, piszcie, co wy o tym wszystkim sądzicie. Ja przede wszystkim myślałem już jakiś czas temu, żeby zrobić taki właśnie materiał, może dłuższy, bardziej obszerny na temat właśnie życia tutaj emigranta, czy legalnie, czy nielegalnie, jak się tutaj żyje, czy warto jeszcze przyjeżdżać, zostawać, pracować. No bo dzisiaj wiem, że jest Ameryka przedstawiana trochę w złym świetle, bo patrząc nawet na różnego rodzaju materiały youtuberów, no to pokazują w Chicago, nawet sam pokazywałem, że w Chicago źle się żyje, znaczy źle, no kurde, no żyję, pracuję i można jeszcze zarabiać pieniądze, ale dużo rzeczy tutaj po prostu nie pasuje, no nie, żeby normalnie żyć. I, I mimo tego, że się pokazuje to, co się dzieje w Chicago, czy bezdomność to tam nawet w Kalifornii, czy w innych tam miastach, to nadal uważam, że jest bardzo dużo y, miast y, i stanów tutaj w Stanach Zjednoczonych, w których naprawdę godnie, fajnie się żyje. Także y, gruba przesada to jest mówienie to, że Ameryka się kończy. No, dużo rzeczy jest do poprawy, ale tak jak w każdym miejscu, w każdym miejscu na świecie. I jeszcze można tu przyjechać, można żyć, bo naprawdę dużo jest stanów, w których fajnie się żyje, bezpiecznie się żyje, aczkolwiek niekoniecznie dobrze się żyje tam emigrantom, no bo to są z reguły yy, stany republikańskie, w których yy, emigracja trochę ma yy, gorsze prawa jak w tych demokratycznych. Chyba większość wie, o co mi chodzi, tak do końca. Także tak to wygląda yy, i tyle. No i tak myślałem, że sobie nagram właśnie taki materiał za niedługo i wszystko postaram się wyjaśnić, bo nawet oglądając te materiały ostatnio z Nowego Jorku takiej dziewczyny, czy z Kalifornii, no to jak się nawet wypowiadały w temacie jakiejś tam tutaj nielegalnej emigracji, życia, praw i w ogóle, to widać, że dziewczyny nigdy tu nie przeżyły ani dnia nielegalnie, tylko słyszały, co kto co mówi. Także parę rzeczy bym chciał wyjaśnić, wiadomo, że musiałbym wejść na kilka rzeczy takich osobistych powiedzieć i w ogóle, no ale czemu nie, no kurde, no nie mam nic takiego za bardzo do ukrycia. I tyle, zobaczymy, jak to wszystko będzie. Także yy, piszcie, czy jesteście na tak w ogóle z takim materiałem, żeby powstał i trzymajcie się, wszystkim zdrowia życzę, bo widzę, że dzisiaj to jest po prostu co druga osoba to zaczyna chorować. Taki chyba mamy okres, no. Trzymajcie się, do następnego, hej.